Totalny chaos w sprawie antidotum. Straż Marszałkowska i rewolucja kadrowa. Prezesa N B P znowu ponosi. A na koniec Makłowicz honorowym obywatelem. No ale hola hola mordo, gdzie tak gnasz? Przecież mamy jeszcze jeden turbo ważny temat do omówienia. No nie czaję totalnie, czy ty w ogóle rozwaliłeś już ostatnio władcę demonów? Albo lodowego golema? Lub chociażby wspiąłeś się na wieżę zagłady? To dlaczego oglądając B N B nie masz w międzyczasie odpalonego Raid Shadow Legends jak miliony innych graczy, z którymi możesz walczyć lub współpracować? Raid Shadow Legends to jest gra R P G na P C i urządzenia mobilne, w której dostajesz miliony kombinacji czempionów z unikalnymi skillsami, walk z bossami, zbierasz potężne artefakty, a w trybie P V P możesz zmierzyć się z innymi graczami. Czy ty w ogóle masz pojęcie, że gdyby zliczyć czas gry w Raid wszystkich graczy, wyjdzie nam chora liczba jakaś, półtora miliona lat? Włącz Raida i razem szybko pobijemy ten rekord. Dla mnie osobiście najlepsze w Rajdzie są walki z innymi graczami i budowanie klanów, ale to tylko dwie z wielu zalet, jak chociażby mega rozbudowane czaty na Discordzie, gdzie możesz gadać z innymi graczami z całego świata, jak masz jakikolwiek problem lub chcesz się ustawić na jakąś, na jakieś mordobicie. A w tym miesiącu Raid ma harmonogram letnich wydarzeń, jak możliwość zdobycia zupełnie nowego legendarnego czempiona, specjalne turnieje przeciwko innym graczom i wiele więcej. Wypuszczają również pięć nowych czempionów, a każdy z nich wygląda zupełnie inaczej. Trzeba wypróbować każdego. Letnie plany Raid dopiero się zaczęły, więc wbijaj razem ze mną do gry już teraz. Mój nick to Boss Prezes i razem możemy rozwalać bossów. Jak zarejestrujesz się z naszego linka w opisie, to jeszcze dostaniesz wciul nowych bonusów, jak epicki bohater Czonoru, z wieży zagłady, dwieście tysięcy srebra, jedną premię do P D, jedno uzupełnienie energii, jeden antyczny odłamek, dzięki któremu możesz przywołać czempiona, gdy tylko pojawisz się w grze, dlatego nie czekaj i dołączaj do mnie najlepiej jeszcze w trakcie oglądania B N B, żeby nie tracić czasu. Przecież możesz być wielozadaniowy, nie? Możesz i oglądać, i grać. Zapraszam serdecznie, linki w opisie, a teraz lecimy z pierwszym tematem.
Malta voltou atrás na decisão de proibir os viajantes não vacinados de entrarem no país, poucas horas antes da entrada em vigor da medida.
Malta, która kilka dni temu zapowiedziała, że będzie pierwszym krajem, który wpuści na swój teren jedynie w pełni zaantydotowanych turystów, właśnie zmieniła w tej kwestii zdanie. Jak informuje Ministerstwo Zdrowia, tej śródziemnomorskiej wyspy ostatecznie przywrócono możliwość podróży na Maltę także osobom z negatywnym wynikiem testu przeciwko zarazie. Tacy ludzie będą musieli jednak odbyć po przylocie do tego kraju dodatkową kwarantannę. Przypomnijmy, Jeszcze w zeszły piątek rząd Malty poinformował, że od środy czternastego lipca do kraju nie będą wpuszczane osoby, które nie przyjęły preparatu. Maltański minister zdrowia oznajmił w piątek, że Malta będzie pierwszym krajem Unii, który ten zakaz wprowadzi, ponieważ musi chronić swoje społeczeństwo. Dodał, że ostatnie przypadki zarażeń wykryto wśród gości, którzy mieli negatywne testy, zanim wsiedli do samolotu lecącego na Maltę, lecz byli bez dawek. Tym samym Malta dalej uznaje certyfikaty wydawane przez Unię Europejską i Wielką Brytanię. Wpuszcza też do siebie osoby z negatywnym wynikiem testu, ale takich ludzi kieruje się dodatkowo na pięciodniową kwarantannę. Nieoficjalnie wiadomo, że stało się tak po naciskach na władze Malty, które wyszły od unijnych urzędników z Brukseli. Unia Europejska już kilka miesięcy temu podczas debaty nad wprowadzeniem wspólnego certyfikatu zapewniała, że wewnątrz wspólnoty w miarę swobodnie będą mogli przemieszczać się też osoby bez swoich dawek. Takie osoby muszą jednak posiadać negatywny test na obecność wirusa.
Back, and that was okay.
Isso não fazia mal. Agora, se não estivermos vacinados, estamos basicamente encalhados, prisioneiros na nossa própria ilha.
Now, if you don't have the vaccination, we are practically
To pokazuje, że nie tylko polski rząd podejmuje działania impulsywnie, że nie tylko my błędy popełniamy. Chyba nie ma na świecie rządu, który zareagował dobrze, czyli nie popełniając tutaj żadnego błędu przez ten cały czas. Pytanie tylko, czy się na tych błędach uczymy. Jak widać, Malta chciała jeszcze raz pójść swoją drogą. Przecież to było oczywiste, że istotnie wpłynie to nie tylko na turystykę, ale i na postrzeganie Malty jako takiej. Po pierwsze, część ludzi zwyczajnie wybierze inne miejsce na swoje wakacje, bo wybór przecież jest. Malta monopolu na turystykę nie ma, więc nie jest to żaden argument za tym, żeby przyjąć swoją dawkę. Jeżeli chodzi o postrzeganie, no na pewno część ludzi jeszcze bardziej poczuje teoretyczność tak zwanej wolności Europy, a w dodatku wracając do turystyki, no to wiecie. Powiedzmy, macie grupkę znajomych, z którymi chcielibyście wylecieć na wczasy, no i tak się okazuje, że Malta wpuszcza tylko tych zaantidotumowanych, a część z waszych znajomych antidotum nie przyjęła. Czy to ze względów zdrowotnych, bo przykładowo coś im nie pozwala, czy to po prostu nie chcą przyjąć, bo przecież jest to dobrowolne. No i w jaki sposób wtedy wylecicie na Maltę? No nie wylecicie, wybierzecie po prostu inną destynację. Także dobrze, że Unia reaguje na takie sytuacje. Gdy wchodził certyfikat, to powiedziane było, że jest to remedium na chaos panujący na granicach. Obostrzenia cały czas się zmieniały, każde państwo miało inne procedury, Schengen odeszło całkowicie w zapomnienie, a Unia w tym wszystkim wyglądała bezradnie. Wprowadzenie tego certyfikatu miało teoretycznie zakończyć ten etap i usystematyzować przemieszczanie się w Unii Europejskiej i w Wielkiej Brytanii jako całości.
Jak widać, mimo wszystko chaos dalej trwa i znajdują się przypadki państw, które wolą stawiać na wewnętrzne rozwiązania, a to jednak powoduje znowu zmniejszenie wiarygodności Unii Europejskiej, co dla tych pojedynczych państw też zbyt pozytywne nie jest, ale też nie jest pozytywne dla całej wspólnoty. No i wszystko znowu ciul strzelił. Następny temat.
Szef Kancelarii Sejmu, pani minister Agnieszka Kaczmarska, której towarzyszy zastępca komendanta Straży Marszałkowskiej, nadkomisarz Robert Pręgowski.
Ze służby chroniącej parlament odeszła jedna trzecia składu, informuje Rzeczpospolita. To groźne dla skuteczności tej formacji, ocenia ekspert. Bezpieczeństwa Sejmu i Senatu strzeże około stu sześćdziesięciu funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej, która w dwa tysiące osiemnastym roku została podniesiona do rangi prawdziwej formacji mundurowej. Dostała kilkanaście stopni służbowych, nowe mundury, psy służbowe, a nawet paradne szable. To efekt uchwalenia przez Sejm ustawy o Straży Marszałkowskiej. Jak ustaliła Rzeczpospolita, przed rokiem doszło w tej formacji do kolejnej rewolucji, tyle że kadrowej. Odeszło z niej aż pięćdziesięciu pięciu strażników. Taką informację przekazała posłom z Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich i Immunitetowych szefowa Kancelarii Sejmu Agnieszka Kaczmarska. Faktycznie odeszło w dwa tysiące dwudziestym roku pięćdziesięciu pięciu funkcjonariuszy, to jest o czterdzieści siedem osób więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym, powiedziała. I dodała, że braki kadrowe udało się uzupełnić. W dwa tysiące dwudziestym przyjęliśmy pięćdziesiąt siedem nowych funkcjonariuszy, zaznaczyła. Jakie są powody odejść? Jak tłumaczyła Kaczmarska, związane są głównie z uchwaleniem wspólnych przepisów o Straży Marszałkowskiej, a konkretnie z umożliwieniem funkcjonariuszom przechodzenia na wcześniejsze emerytury mundurowe. Jak najbardziej rotacja jest. Ustawa o Straży Marszałkowskiej pozwoliła funkcjonariuszom odejść na służbową emeryturę, tłumaczyła szefowa kancelarii. Przepisy o wcześniejszych emeryturach weszły w życie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, a świadczenia są zaskakująco atrakcyjne. W listopadzie ubiegłego roku Rzeczpospolita pisała, że są wielokrotnie wyższe od średniej policyjnej, która wynosi trzy i dziewięć tysiąca złotych. Na podstawie informacji z trzech źródeł szacowaliśmy, że emerytury strażników marszałkowskich mieszczą się w przedziale od sześciu i pół do dwunastu i pół tysiąca złotych.
Komendant Straży Marszałkowskiej pan nadkomisarz Michał Sadoń.
To jak to tak? O, oni tam nie pracowali z pasji? A, to dlatego Nitras ostatnio mógł sobie skakać do Kaczyńskiego i nikt z tym nic nie zrobił.
Weszli do sześćdziesięciu mieszkań Politechniki Śląskiego.
Zatrzymali ludzi, w pijanym rok, zatrzymali ludzi, którzy z tą sprawą nie mają nic wspólnego. Sąd ich ujawnił, sąd ich wypuścił po trzech dniach. Trzymano ludzi w sprawie przecieku lotów Kuchcińskiego, którzy ze sprawą
No chyba trzeba prosić panią.
Tak czy inaczej, Straż Marszałkowska to kolejne narzędzia w rękach rządu do robienia porządku tam, gdzie porządku nie ma. Tym razem tym miejscem jest parlament. Danie tego typu udogodnień, jak zoficjalizowanie służby, wysokie emerytury, mundury, stopnie i tak dalej, to wszystko buduje ich lojalność do przełożonych. To już nie jest jakaś tam praca, nie są oni już ochroniarzami w Biedronce, tylko stali się służbą. A co to znaczy, że są lojalni? To tak jak z policją, będą ślepo słuchać swoich przełożonych i będą bardziej ich słuchać niż prawa. Ostatnio dostali nawet możliwości inwigilacyjne posłów. Dostali co chcieli, a w zamian mają wykonywać co się im mówi. I teraz jak będzie jakiś problem w parlamencie do rozwiązania, to jak ktoś będzie mówił coś za dużo, a ktoś będzie chciał wejść gdzie nie trzeba wchodzić, to wiadomo, kto się nim zajmie. Stworzyli sobie fajną służbę w parlamencie podporządkowaną politykom, którzy aktualnie w tym parlamencie rządzą. Jakoś ciężko uwierzyć w to, że jedna trzecia wszystkich mundurowych osiągnęła wiek emerytalny i że wszyscy postanowili nagle odejść. Jak jest naprawdę? Tego się nie dowiemy. Jednak wiemy, jak to wygląda w policji i wszystkich innych służbach, więc ciężko uznać argument emerytur za przemawiający całą prawdą. Żeby przedstawiał nam całą prawdę, nie? Nikt nie chce pracować na emeryturze. Następny.
Oj, zdecydowanie.
Wzrost cen? To chyba tak. Chyba ostatnio jak robiliśmy zakupy w Żabie, sześć produktów, pięćdziesiąt złotych albo sześćdziesiąt zawsze.
Zdecydowanie tak. Tak.
No.
Inflacja nie ma wpływu na zasobność portfeli Polaków. Taką zaskakującą tezę wygłosił w ubiegłotygodniowej wideokonferencji prezes N B P Adam Glapiński. Sprawdzamy, czy może ona być prawdziwa. W maju przeciętne wynagrodzenie było o dziesięć i jeden procent wyższe niż przed rokiem, podczas gdy inflacja konsumencka sięgnęła w czerwcu w ujęciu rocznym cztery i cztery procent. Prawdopodobnie z obecnie wciąż korzystnej różnicy między dynamiką wzrostu płac i tempem wzrostu cen w sklepach Adam Glapiński wywiódł wniosek, że inflacja nie wpływa na zasobność portfeli Polaków. Problem w tym, że wniosek ten jest całkowicie chybiony. Co najbardziej oczywiste, wzrost cen dotyka konsumentów w różnym stopniu, a to, jak którym z nich wpływ inflacji równoważą podwyżki wynagrodzeń, zależy od tego, czy i w jakiej wysokości je otrzymali. Przykładowo fakt, że w ponadprzeciętnym tempie rosną ceny paliw oraz koszty transportu oznacza, że ciężar inflacji w nieco większym stopniu spoczywa na barkach tych konsumentów, którzy na przykład ponoszą wysokie koszty dojazdów na przykład do pracy.
Kategorią, w której ceny rosną szybciej niż przeciętnie, jest utrzymanie domu, a to bardziej niekorzystne dla osób mniej zamożnych, w przypadku których udział tych kosztów w całkowitych wydatkach jest przeciętnie wyższy. Odwrotny powinien być skutek niższego od średniej wzrostu cen żywności i odwrotnie. Stosunkowo powolny wzrost cen odzieży oznacza, że na inflacji mniej powinny tracić chociażby kobiety i rodziny z małymi dziećmi, czyli grupy, których wydatki na tę kategorię są wciąż wyższe od średniej. Prawdopodobnie jednak w przypadku większości osób większy niż struktura wydatków wpływ na to, jak bardzo w nas uderza inflacja, będzie miało źródło utrzymania. I tak, o ile waloryzacji podlegają emerytury, o tyle chociażby świadczenie pięćset plus już nie, a to oznacza, że im wyższa inflacja, tym szybszy ubytek wartości tych transferów. Jeszcze większe różnice można było zaobserwować między zatrudnionymi w różnych sektorach gospodarki. W pierwszym kwartale wzrost płac z łatwością rekompensował nawet podwyższoną inflację chociażby w opiece zdrowotnej i pomocy społecznej, edukacji czy administracji publicznej. Zdecydowanie mniej szczęścia mieli zatrudnieni w działalności finansowej i ubezpieczeniowej oraz w zakwaterowaniu i gastronomii, gdzie wynagrodzenia rosły przynajmniej do momentu zakończenia lockdownu wolniej od cen.
No na pewno. Szczególnie papierosów.
Tak, wzrosły?
Tak.
Oj, Adam, Adam, najlepiej ostatnie słowa prezesa N B P pokazują chociażby te memy. Radziłbym wstrzymanie się z takim opiniowaniem ogólnych statystyk, zwłaszcza w czasie ostrego kryzysu, kiedy ludzie naprawdę nie mają często czego do gara włożyć, bo patrząc tylko na statystyki i nie biorąc pod uwagę wielu innych czynników, to wiecie, no, jeśli mój sąsiad codziennie chleje na umór do utraty przytomności, a ja jestem abstynentem i nie piję w ogóle, to statystycznie pijemy na umór co drugi dzień. Statystyki mają jedną główną zasadę, że działają na naprawdę wielkich liczbach. Chodzi o to, że jak przełożymy statystykę na siebie, to wcale nie oznacza, że ona zadziała. Jak statystycznie miliarderzy wstają o piątej rano, to wcale nie znaczy, że jak jesteś miliarderem, to musisz wstawać o piątej rano. Nie oznacza to też, że jak będziesz wstawać o piątej rano, to będziesz miliarderem z drugiej strony. Tak samo jak jest z inflacją i wzrostem cen. Inflacja N B P nie liczy nam, obywatelom. Inflację liczy się dla instytucji finansowych, dla firm, dla rządu, bo to oni działają na statystykach. Jak bank X widzi, że inflacja składająca się z takiego koszyka rośnie o tyle, to taki bank może dostosować swoje usługi do aktualnej sytuacji na rynku. Tak samo jest ze wzrostem wynagrodzeń. Jeżeli państwo widzi, że obywatele w takiej grupie bogacą, bogacą się w taki sposób, to mogą optymalnie dostosować do nich podatki, tak żeby wyciągnąć od nich jak najwięcej kasy kosztem jak, jak najniższym. I to, co powinien zrobić prezes N B P, to w ogóle nie komentować krytyki, tylko zająć się swoim, zająć się swoją robotą, bo odpowiadając na taką krytykę w taki sposób, tylko niszczy on powagę swojego stanowiska. Ciekawostka dnia.
Nie jesteśmy wcale, drodzy Państwo, w wiosce indiańskiej, a to nie jest wigwam wodza. To są tyczki.
Jeśli to prawda, to oczywiście jest mi bardzo miło, mówi Interii Robert Makłowicz o wniosku, jaki w poniedziałek złożył radny Dominik Jaśkowiec, który chce, by znany dziennikarz, podróżnik, kucharz i historyk został honorowym obywatelem Krakowa. Wniosek o uhonorowanie Makłowicza tytułem honorowego obywatela Krakowa złożył w poniedziałek radny Dominik Jaśkowiec, poinformował o tym na Facebooku. Po Oldze Tokarczuk i Andrzeju Mleczko czas, aby honorowym obywatelem Krakowa stał się Robert Makłowicz. Wczoraj złożyłem w tej sprawie stosowny wniosek. Głosowanie odbędzie się wprawdzie dopiero w roku przyszłym, ale już teraz warto tę godną kandydaturę zaprezentować mieszkańcom Krakowa, napisał na swoim profilu na Facebooku przewodniczący Rady Miasta Krakowa. O komentarz poproszono samego zainteresowanego, który obecnie przebywa w Dalmacji, w swoim drugim po Krakowie domu. Jeśli to prawda, to oczywiście jest mi bardzo miło. Jestem rzeczywistym obywatelem Krakowa, więc byłoby jeszcze milej wzmocnić w ten sposób to obywatelstwo, mówi Interii Makłowicz. Niezręcznie jest mi komentować doniesienie medialne, bo oficjalnie nikt mi takiej propozycji nie przedstawił. Zdaje się, że to na razie tylko pewna propozycja, do której realizacji droga daleka, dodał znany dziennikarz, podróżnik i kucharz. Zgodnie z procedurami wniosek radnego musi zostać przegłosowany również przez innych radnych. Do tej pory nikt nie sprzeciwił się tej kandydaturze, więc wydaje się, że ma ona duże szanse powodzenia. Zgodnie z kalendarzem miejskich obrad Makłowicz mógłby zostać honorowym obywatelem Krakowa w marcu przyszłego roku.
To na początek coś, co z tego jeziora się bierze.
Makłowicz ostatnimi czasy stał się bardzo popularny. Oczywiście zawsze miał on swoją markę, zawsze był bardzo lubiany przez mainstream, ale zawsze był też w telewizji. Teraz przez to, że uaktywnił się tak bardzo w mediach społecznościowych, dotarł do dużo młodszych odbiorców i generalnie ma ich więcej. Nic dziwnego, że wiele osób dostrzega i chce uhonorować jego dorobek, jednak nie wiadomo, czy tak się stanie, bo wiecie, głosowanie jeszcze przed nami, więc czy będzie tym honorowym obywatelem, czy też nie, to honorową grą B N B z całą pewnością jest Raid Shadow Legends, do której link znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu i jeśli zarejestrujecie się z tego linka, no to dostaniecie turbo dużo nowych bonusów. Mój nick to Boss Prezes, pograjmy sobie razem, a teraz drętwy suchar. Polak, Rusek i Niemiec lecą samolotem, nagle dostają komunikat, że jest przeładowanie i muszą coś wyrzucić. No to Niemiec wyrzuca swoje złoto, Rusek wyrzuca swoje srebro, a Polak granaty. Wylądowali, no i jak się okazało, zobaczyli na małej wysepce śmiejące się i płaczące dzieci na zmianę. Pytają się, dzieciaki, o co chodzi? A no bo złoto i srebro spadało nam z nieba, a nagle dziadek pierdnął i dom wysadziło.
Tego suchara mamy od Lego S W, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złoty granat. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, a jeszcze lepiej wbijaj na mojego TikToka Maciej B N, Maciej, Maciej Podstawka albo Maciek B N B, no bo tam możesz wysyłać swoje sucharki. Tymczasem, zanim się pożegnam, pamiętajcie, żeby pobrać grę Raid Shadow Legends z linku w opisie. Fajny, naprawdę fajny R P G, o którym już na pewno słyszeliście nieraz, więc jeśli jeszcze nie mieliście okazji go zainstalować, to teraz jest wspaniała, mm, atrakcyjna, no, y, okazja. No, muszę się powtórzyć, bo nie mogę innego słowa znaleźć. Okoliczność. O, jest dobra okoliczność, ale teraz już powiedziałem okoliczność, już znowu powtarzam. O cholera, co ja narobiłem. W każdym razie macie dużo dodatkowych bonusów, jak się zarejestrujecie z linka w opisie jeszcze dziś. Dzięki serdecznie, że z nami jesteście i do zobaczenia w Raid Shadow Legends. Hej!